Uszanowanko, dzisiaj kończymy placku wieżę Noisem, ale najpierw zobaczymy tutaj jeszcze z Doisem, bo mi wszyscy pisaliście, żebym to zrobił, bo coś pominąłem. I to właśnie jest Dois, a nie Dinois. Nie umiem czytać. O ty! O kurde, on nie żyje! Ez! <laughs> Łatwo! Czekaj, czekaj, czekaj! Ja się tyle... Ja się tyle męczyłem, żeby gościa zrobić na P, a ja teraz będę miał P? Najłatwiejsze P w całej grze. A ja z nim siedziałem tak z pół godziny, próbując go zrobić perfekcyjnie. Ja nie wierzę. Ale heca. Jeszcze jedną rzecz chciałem wam pokazać, to jest Blood Sauce Dungeon. Podobno jeden z najtrudniejszych poziomów, żeby go zrobić na P. I ja go noisem zrobiłem na P. Wydaje mi się, że jakby Pepino jest, będzie to trudniejsze. Chociaż tutaj też nie było to łatwe, ale no zajęło mi tak łącznie, nie wiem, z pięć godzin. Co ja robię? Łącznie z pięć godzin może, czy coś takiego. Myk, myk, myk. Hop. Tak, tutaj będzie kolejny. Chciałem go od dołu walnąć, nie wyszło. Lecimy w dół. Pyk, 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 pyk. Po prostu tak, hop. I w drugą stronę. Pyk. On się potrafi tak szybciej odwracać właśnie od Pepino, jeżeli zrobisz coś takiego. Tylko ten ruch wtedy ci robi, że nie, jakby nie masz tej nieśmiertelności, oni się ciebie nie boją i możesz w nich wlecieć, jeżeli tak uderzysz. Więc trzeba uważać. Dobra, hop. Zrobimy tak. Tu do góry, żeby uniknąć i myk. Fajne jest... O Jezu, co zrobiłem. Fajne jest to, że wyjście z wiertła jest właśnie też takim skokiem, nie? Jeżeli potrzebujesz, to możesz sobie tak po prostu skoczyć, nie? Łatwiutko. Dobra, pyk w prawo, pyk w lewo, pum. Tutaj, no oczywiście oberwaliśmy. Pyk w dół i w lewo. Tutaj tak, się wracamy. <laughs> Nie, zarąbiste jest to wiertło. Pyk. E, nie wyszło? Nie wyszło. Pyk. Dobra, hop. Tu w prawo do gościa. Lecimy w dół. Nie o to mi chodziło. Wiertło, tu skaczemy mu na łeb. Tu skaczemy. I pyk. Jak zrobisz sobie w powietrzu to uderzenie takie, no to wtedy jakby utrzymujesz wysokość przez chwilę. Jesteś w stanie łatwiej na przykład walnąć komuś w łeb. Żeby cię nie uderzył mieczem. I myk. Sekreciki tutaj akurat są łatwiutkie. Pyk, pyk, pyk. Siup, siup i do góry. Łatwiutko. Teraz się wracamy. Siup w lewo. Siup. Tutaj skaczemy. Hop, hop, skaczemy jeszcze raz. Pyk i w lewo. Wracamy się. Pyk i w lewo. Tutaj będzie gość. Także hop. Na łeb. Elegancko. Tutaj ten. Na dół. Pyk i w lewo. I mamy staff only. Dobra, tutaj jest trudno, tu jest trzeba ładnie wymierzyć. Myk. O, wyszło. Dobra, nice. Hop. A, nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło. Dobra, nieważne. Kombo nie stracone. Lecimy w dół. Tu jest łatwiutko. Wszystko tornadem po prostu. I myk w lewo. Tutaj przestajemy tornado, żeby się bał. I mnie nie walnął. Tutaj tornado, żeby się szy... Nie o to chodziło, nie o to chodziło. Myk. Chciałem tutaj tornado, żeby się szybko wrócić. Bo bym się nie, nie pośliznął wystarczająco szybko. Dobra, myk, tak. Tutaj jest łatwiutki sekrecik. O Jezu. Hop do góry.
Tutaj jest fajnie. Pyk. Po prostu, jednym hitem. No i ucieczka. Spierdzielamy, hop, uderzanko i lecimy. Tu nic. Po prostu leć, leć, skok. Hop, do góry. I myk. Dobra, wyszło. Ładnie, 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 ładnie. Elegancko. Lewo. Prawo, tu do góry. Hop, w dół. Tu znowu. A nie wyszło. Chciałem tak. Tutaj znowu do góry, myk. Tutaj bez tego, bo tu jest nisko. Hop, hop. Tyk. I myk. Zarąbiście. Teraz w lewo. Hop do góry. Myk. Hop. Nie o to chodziło. Chciałem też wylecieć do góry, ale dobra, niech będzie. Hop. Tu pyk. I myk. Do dołu, hop. Nie, nie, nie. Nie o to chodziło. Za dużo się odbijałem tam. Hop. Do góry. Hop. Eee, nie do końca. Mogło być lepiej. Ale dobra, stabilnie jest. I pyk. Zróbmy tak. Pyk. Nice. I mamy lapa drugiego. Dobra, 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 nie jest źle. Zrobić tylko to samo jeszcze raz i będzie git, nie? Czyli myk. Dobrze, teraz wymierzyć i pyk. Nie, nie wyszło. Nie tym razem. Hop. Nie wiem, jakoś... Noise mi siada znacznie bardziej niż Pepino, nie wiem. Bardzo mi się spodobała ta postać. Zarąbista jest po prostu. Ja sobie tak po prostu... A, źle. Ja sobie tak po prostu robię P, co nie? Tak prywatnie. Dobra, myk. Hop. O to chodziło, o to chodziło. Dobra. Tu jest lepiej. Wcześniej tutaj poleciałem tym właśnie do góry. Oj. Dobra, to da się naprawić, nie? Na tyle mi się ten noise spodobał, że zacząłem właśnie sam robić sobie te rangi P tak prywatnie, nie? Jeśli chodzi o odcinki, no to to będzie ostatni jakby... No widać, że większości osób za bardzo ta seria nie pasuje. Ale tutaj chciałem wam to pokazać, bo to akurat było dosyć trudne, dosyć ciekawe. A ja teraz lecimy po prostu dalej z poziomami. U, co? Ej, ja jestem rakietą. Ej, nie mogę się wrócić. O co chodzi? A, ja się odbijam od ścian teraz. Ale heca. O, patrzcie, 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 mogę tak do góry szybciej. Oj, Forgor! Co trzeba wyłączyć przecież? O kurde, to grafika. Chyba nie do końca o to chodziło, ale... No cóż. A, dobra, już nie mogę. Mm, chciałem mieć taką nieskończoną rakietę. Pizza Tower Instant Pizza Gaming Promotion Type Pizza to order a free pizza courtesy of Pizza... Noises Pizza. Czekaj, pizza. Nie, nie dostałem pizzy. Zostałem oskamowany. Chyba że zaraz jakaś czarna B M K podjedzie. Z pizzą. <laughs> W idealnym momencie zatrzymałem. Byczunia. Roll. I to działa, czekaj, czekaj, dokładnie tak samo? A, chyba.
Nie, to się bardziej odbija. W sensie jak walniesz, to od razu leci w górę, no tak jak no i ze swoją deską. A Pepino się odbijał tak do góry i można wtedy było lecieć gdziekolwiek chcesz. Przy speedrunowaniu to może być szybkie, ale o Jezu, ale do kontroli może być trudne. Uj, właśnie! O Jezu. Ej, oni razem z tobą, tam, z tobą tantują. Po prostu skipnięci wszyscy i tyle, elo. O nie, to jest to, czego absolutnie nie umiałem. A czekaj, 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 czy to nie było tak, że Pepino jak wszedł do tej beczki, to miał jakiś problem, żeby się zatrzymać? Coś takiego chyba było. Bo tutaj mogę po prostu puścić shifta i już się nie toczę. Jest znacznie łatwiej tutaj lecieć wtedy. Uuu! Nie taki był plan, ale się udało. Yy, ale pewnie coś skipnąłem ważnego. O nie, to z tym miałem problem. O Jezu. Jak stąd wyjść? A, nie no, ty, łatwo. Au. Czekaj, myk, hop. No nie, no. <laughs> Czy zawsze musisz za wysoko skakać? Nie, nie, nie. I myk. No, nie. Muszę krócej spację trzymać. O, udało się! Prawie zleciał na sam dół. Ale za to, jeżeli będę na P leciał drugi raz, to wtedy nie potrzebuję tej beczki. Czemu tu jest szczurek? O co chodzi? Czy ty musisz mi go rozwalić? Tu jest beczka. Aha. Te szczurki już będą rozwalone, jeżeli będę robił drugiego lapa. Czyli wtedy będzie łatwiej, już będę mógł po prostu bez beczki sobie polecieć. Ała, gościu. Yy, tu będzie potrzebna beczka, prawda? Tak, tu jest potrzebna beczka. O Jezu. Zaraz mnie pizzo mordy dorwie. Exit, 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 exit. Dobrze, dobrze, dobrze. Gdzie? Gdzie jest exit? Tu jest. Nara. Właśnie dostałem komentarz, że podczas golfa, gdy przekroczysz wynik na Primo Burga, czyli że jeżeli nie, nie dostaniesz najwyższej oceny, to wtedy Noise nadpisuje tą ocenę, żebyś i tak dostał maksa. Zawsze. <laughs> Uwielbiam to w Noizie. Chłop zawsze wygra, nieważne czy uczciwie, czy nie. Mogę mu wykopać tutaj ten grób? Nie, chyba nie. O! Kakałko! O, ale sp- czekaj, czekaj, czekaj! On ma to od samego początku? Przecież to był upgrade, który dostawałeś na koniec poziomu. A teraz on to ma od samego początku po prostu? Wow. Free milk. Kurwa, darmo to bierę. A jest tym większość poziomu można zrobić. Po prostu myk, myk, myk i lecimy, lecimy, lecimy i tyle. Ale to jest proste. Panie, po co mi to? Panie, po co, po co, po co? Ja takie mam zawsze przy sobie. I myk, i co? I ty dostaniesz coś specjalnego za to? Wow, ognista morda. No i co? I to jest dokładnie to samo. Nic mi to nie zmienia, absolutnie. Czekaj, zmienia! Oni wszyscy umierają. Wow! Chłop jest tak gorący, że nawet bałwany się topią. Trochę jak twój stary. <laughs> X D.
O kurde, czekaj. Ale heca. X D. A czekaj, ty masz jakby ograniczone. A możesz się też wcześniej popnąć. Okej. Fajne, fajne. Jakoś dużo mnie nie zmienia, ale... O! <laughs> Okej, okej. To chyba ląduje na tapetę. <laughs> No jakby uwielbiam zarówno Noise'a gameplayowo, jak i... O, o kurde! Zarówno gameplayowo, jak i samą postać. Nie no, chłopiec świetny. I make policaj! I co teraz? Yy, no ups, no trochę powiedzmy, że jednak... No trochę sobie zasłużyłeś, nie? I teraz Noise. Tak jakbyśmy już wcześniej nie grali Noise'em. <laughs> X D. Swojemu to już grozić nie będziesz, co? O kurde. Yy. Jak to? Czekaj, czekaj, czekaj. Chyba że po prostu wziąć do góry, o, jetpack. Załóżmy, że właśnie zrobiłem jetpack, to miał być jetpack. Ej, ale jest pewne odróżnienie między Noisem zwykłym, a Noisem takim, wiecie, co miał być Gustavo i Szczurek, nie? Bo Noise normalnie, tak samo jak Pepino, jakby po tych szynach jeździ, a to są jakieś takie inne szyny. Znaczy jakby te same szyny, ale chłop się po nich wspina. O, i to jest pizza face teraz. No tak, tak jak było wcześniej. Czekaj, gdzie jest komputer? Tu jest komputerek. Eee, dziewięć skarbów mi brakuje. Czekaj, tutaj czterech poziomów mi brakuje. Nie, czekaj, tutaj dwóch. Jeszcze na następnym są trzy poziomy, czyli mam pięć, czy jeszcze czterech gdzieś mi skarbów zabrakło. Jestem w stanie ogarnąć wszystkie, a podobno niewiele się zmieni, jeżeli wszystkie ogarniesz. Okej, fake Pepino. Czy on jakkolwiek się zmieni tutaj? Podobno teraz, jeżeli zrobisz na jakąś dobrą rangę to, to ostatnia faza, tam ucieczka jest trudniejsza. Że chłop jakoś szybszy jest. Myk, myk. No i ucieczka. O ty! On chyba rzeczywiście jest szybszy. Czy? Ja jestem jeszcze szybszy. Panie. Ej, ty kurde, szybki jest chłop. Faktycznie! On jest kurde szybki! <laughs> Co? O kurde, ty. To dlatego on taki szybki jest. Ale ty znowu oszukujesz, kurde. Ty, a jeżeli zobaczę z nim jeszcze raz, to coś się zmieni? <laughs> Krab! Aż tak źle? Smutny noise. To nie jest coś, co chciałem zobaczyć za oknem. A czekaj, czekaj, co? On krzyczy przede mną? Założyłem maskę Pepino i teraz krzyczy przede mną? Co? A, nie, nie wiem w ogóle, da się jakoś szybko schodzić po tych drabinach? W sensie, jeżeli robisz speeda, próbujesz w dół, no to robisz wtedy tornado. W żaden sposób nie da się w ogóle tutaj wejść tak ładnie. Trzeba całkowicie zwolnić. Eee, to czymś się różni? Czekaj, czekaj, teraz będę stick to the wall, wall jump. Okej. To jest chyba takie samo? Czekaj, czy Pepino, czy Pepino mógł łazić po tych ścianach? Chyba nie. Co? Okej, czyli to mi po prostu wrzuca do góry i to nic nie zmienia. Czyli nie będę na tym jeździł w ogóle?
Co? Coś ty zrobił? Czy ty po prostu... Nie. Jak ty to oblałeś wodą? Coś ty zrobił? Jak? Jak teraz? Fly? A, ty masz jetpacka po prostu. Jesteś takim małym kurduplem. Ale fajno. Czyli nie będzie Flappy Birda, będzie Jetpack Joyride. Ty, ale ty dużo ty masz ty tam jetpacków. Zamierzasz grać, czy po prostu tak stać jak debil? Nie wiem, zastanowię się. Coś się zmienia? Nie. To jest dokładnie to samo. O, on, on leży martwy. Ale przychodzi drugi. Czekaj, a jeżeli jestem w tym serze, to jestem w stanie zrobić to? Jestem. Czyli po prostu mogę sobie skoczyć w ten sposób. Aha, czyli mogę to tak cheezować. No to by było trochę dziwne, jakby Noise nie mógł oszukiwać, nie? I myk. Nie no, po co jakaś tam prawa ściana? Co jestem Pepino, żeby potrzebować takich rzeczy? Pepino to lamus. Ojej. O Jezu. O tak, Noise z gunem. Oczywiście jest to minigun. Shoot down. O, czyli strzelanie do dołu to jest latanie. Czekaj, teraz to jest jakiś... Ananas to jest jakiś, który mi właśnie rzuca jakieś ananasy dziwne. A Noise tak się pojawi, weź się pojaw. Ona jest jakaś dziwna. Ona jest kukiełką, gdzie jest prawdziwa Noisette? No ty nie potrafisz tego rozbić? Minigun potrafi, a rakieta nie potrafi? Kurde, no czas mi zaraz nie starczy, no kurde, no. Nawet z nim. Oh. Dawaj, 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 tu było coś nowego, nie? Tak, jest. Noż kurde, gościu. O Jezu, tutaj się liczy czas. I chłopaki, ja mam nadzieję, że to jest szybkie, albo przynajmniej dostanę jakiś dodatkowy. Yy, chyba nie. Nie, nie dostanę dodatkowego. O Jezu. Jak to jest zrobić tak szybko? Stuff only, wszystko w ogóle jest wszystko na wierzchu, wszelkie sekrety i tak dalej, bo to tylko chodzi o to, żeby po prostu być szybkim. Food. Po prostu food. Dawaj, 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 do góry, do góry, do góry, dawaj, jakiś tu zegar czy cokolwiek. Nie. Umarłem. Jest ten problem, że nie możesz uderzyć, nie? Ty, nie mogę też wyskoku do góry, tego ataku takiego fajnego. Jezu, czekaj. Jak tu... Jak ja tu wleźć? A, w ten sposób, przecież. Jak ty reagujesz na duchy? Yy, tak samo. A to działa tak samo? Tak, to też działa tak samo. Okej. No nie! Pff. Dobra, wszystkie poziomy są. Myk. Brakuje mi pięciu skarbów, ale to jeszcze mogę je nadrobić, mogę je później zrobić jeszcze raz. Pizza face! Leci, leci, leci! <laughs> No, oczywiście. Dobra, myk. Ej! Ej, i właśnie, jak to będzie działać? Ty po prostu po każdym walnięciu w dół będzie można w siebie walnąć? On będzie łatwiejszy. Myk. Ej no! Chłopie! Małe okno do ataku masz. Ej.
Nie, oberwałem! Jezu, ile tu tych dziadów. No i teraz, mówiliście mi, że ten w środku to jest Pizza Head, a nie Pizza Face. No ale dobra. Ej, ale ten leży przecież, to on to chyba nie, niezbyt ze mną zawalczy. Ej, coś ty zro... Biały noise! <laughs> Dobry. I myk. E, a jak mam to zrobić? Czekaj, bo tu w powietrzu trzeba go walnąć. Jak to zrobić? O, można walić do góry jeszcze. Myk. Tak po prostu, o. Dobra, ty jesteś łatwiutki. Aha. Czekaj. Czemu na początku nie oberwałeś w ogóle? O, bo... Dobra, to poszło źle, to poszło źle. Ej, on czasami ma, ma ochronę jakąś dziwną. Eee, dobra, ty zbyt dużego zagrożenia nie stwarzasz. A, i teraz on. Dobra, ty jesteś absolutną łatwizną. Dawaj, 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 stąpnij sobie. Teraz robisz tak. Teraz, y, no. Hop. Teraz robisz tak. I teraz? Tak. Dobra, jeszcze raz. Y. Dobra. Oj, chciałem skoczyć, nie wyszło. Okej, pyk i myk. I koniec. I co teraz? Big Bomba! O kurde. Nie mogłeś tak od razu zrobić jakby na samym dole wieży? Po prostu walnąć takiej bomby? Okej, i to była dokładnie taka sama walka, wszystko było dokładnie tak samo. Jedyne, co się w sumie zmieniło, jakby jeśli chodzi o bossy, to Dois, że on kamieniami rzucał zamiast bombami. No i tam w jednym miejscu istotna bomba była jeszcze. O! No i co, i do przodu, do przodu, do przodu, zostało jeszcze półtorej minuty, ja tu zaraz wychodzę. Minuta w zapasie, elo. Winner. <laughs> Oj, oj, oj. Nie, co mu się stało? Nie, nie wiem, kurde. Zamiast napisów końcowych wszystko jest, no wszędzie jest noise. Jak ludziaki uciekają, to oczywiście wszędzie jest noise. I co on robi? Gdzie on jest? W jakiejś wytwórni telewizyjnej czy cokolwiek, na jakimś teatrze, no tam gdziekolwiek. The reviews are in! O, czyli to jest ten. Yy, tak jak Pepino miał. Judgment. Tower status. osiemdziesiąt cztery, trochę więcej, przez to, że robiłem to P.
Could have been better, no serio? No do, dobra, masz wysokie wymagania, okej, okej. Czaję. Ale tu musi być coś więcej. Musi być coś więcej. Zbiorę wszystkie skarby, zrobię trochę więcej procent i się zobaczymy wkrótce. Czyli teraz poświęciłem malutką chwilę, żeby zdobyć wszystkie tutaj skarby, wszystkie te topinsy, brakuje mi jeszcze pięciu sekretów, chcę właśnie zrobić tutaj sto procent i wtedy pójść jeszcze raz na Pizza Heada, Pizza Face'a. Tylko słuchajcie, tutaj dzieją się dziwne rzeczy. Taka noise mi się pokazała, na dole był komunikat po prostu znaków zapytania i tyle. Nie wiem, czy to dlatego, że wszedłem tutaj po raz drugi, czy dlatego, że mam właśnie wszystkie skarby. Najbardziej to się boję o sekrety w The War. To jest bardzo podejrzane, no kurde, ty, coś tam musi być. Tutaj jest jakaś... O, czekaj, mogę to tak rozwalić? Nie. Jakiegoś potwora bym chyba potrzebował, ale kurde, chyba jedynego rozwaliłem. A to się jakoś, jakoś wyminąć w ogóle? Kurde, ty! Wait. O Jezu, przecież to jest to takie oczywiste. On teraz z drugiej strony jest. <laughs> X D. Ej, sam tam wleciał. No pewnie, że to jest secret, no. Jak na razie ze wszystkich secretów, jakie znalazłem w całej grze, ten jest chyba najbardziej schowany. Zapłać dziewięćdziesiąt, żeby coś się stało! O kurde, ty! Czekaj, nie, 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 na razie stówę robimy. Tutaj trzy sekrety, ale jeszcze gdzieś jeden był. I chyba domyślam się gdzie. Chyba nigdy nie poszedłem tutaj. Czekaj, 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 czekaj. Hop, hop. Ej, ja właśnie odkryłem sposób na latanie chyba. Znaczy wiecie, jeżeli byście na przykład polecili gdzieś wysoko, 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 co nie, już nie mogli lecieć dalej, to zamiast lecieć na sam dół i potem się wystrzeliwać tym do góry, szybciej było właśnie zrobić coś takiego, nie wiem, dwa czy trzy razy. I myk. No pewnie, że to jest sekret, no. Dlaczego ja go nigdy nie odkryłem? Trzeba zabijać dużo duszków, dostałem jakiegoś chef taska, pewnie za zabijanie duszków, bo jest ich tu dużo do zabijania. Myk do góry. A, czyli po prostu łazisz i zabijasz duszki. O Jezu, to teraz najgorsze. War. Dobra, gdzieś jak najszybciej. Eee, nie, nie o to chodziło. Pyk, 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 pyk. Szybciutko tak. Tu skaczemy sobie, lecimy tak, jak najszybciej, pyk. Tu po prostu tak. Dobra, weźmiemy jeszcze... Nie o to chodziło. Kurde, mam... Tam był sekret. Ale mało czasu miałem. No, do góry, do góry, do góry, Jezu! Nie mogę tego wyskoku do góry zrobić, po prostu. osiem sekund, a ja sobie łażę po sekretach. pięć sekund. Jezu, on parę sekund poświęca na to, żeby w ogóle z tego wyjść. Nie, kurde. Dwa sekrety, bye bye. Trzeba wszystkie trzy naraz, to jest najgorsze. Jak najpierw zbierzesz dwa, a potem, nie wiem, trzeci, jakiś tam, to to ci się dalej liczy, że masz dwa. Bo musisz zebrać trzy naraz. Dobra, jestem w lepszej sytuacji, jest czterdzieści, no dobra, trzydzieści pięć sekund już. O, jestem tutaj, w tym drugim sekrecie, trzydzieści sekund, dobra, wcześniej miałem tutaj pięć jakoś, także nie jest źle. Ostatni sekrecik, jeszcze minuta. Co my tu mamy? A, to jest taki prosty, ja już tu byłem. You've hurt noise ten times. No Jezu, chłopie, na wojnie jesteś, no jeszcze wiele razy się skaleczysz, chłopie, co ty? Kółku ci zrobiłem, no Jezu Chryste. Ty, ale tym razem poszło zarąbiście, ty! czterdzieści sekund mi zostało. Ej, czekaj, a podczas drugiego lapa byłyby jeszcze raz te komputerki wszystkie?
Z dodawaniem czasu? Musiałyby być, kurde, bez tego to lipa. Chyba że właśnie o to chodzi, że to będzie takie jedno z najtrudniejszych P. Dobra, mamy wszystko. Mamy absolutnie wszystko. Czekaj, jest sto procent? dziewięćdziesiąt trzy procent. Czyli rangi P się zaliczają do setki? Czy chodzi ci o achievementy i tak dalej? No patrzcie, tu ja mam wszystko, nie? Tylko jeżeli tutaj wezmę sobie tak, no to achievementów nie mam mnóstwo, ubrań nie mam dużo. Ale dobra, dziewięćdziesiąt trzy to już jest dobry wynik. Lecimy. Co? Secrets of the World! Odblokowałem jakiś tajny poziom! Yy, mam mało czasu. A, to jest speedrun wszystkich secretów? Ale weź mnie zostaw, kurde. pięćdziesiąt sześć mi zostało? O kurde, ja mam wszystkie speedrunować? Ja pierdzielę, dobra, dawaj. Nie! O Jezu, za każdym razem, za każdym razem to samo. Na tym samym poziomie. O mój Boże, nie! Nie! Co się stanie, jak tu przegram? Yy, bo ja na pewno przegram. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie, nie. Uuu, udało się! Ja pierdzielę. Ale w pewnym momencie się wywalę. Jakby to są proste poziomy, ale w pewnym momencie po prostu się wywalę, zrobię jakiś głupi błąd, jak na przykład teraz. Tylko że głupszy. Yy, jak to zrobić? Tak po prostu? Wylecieć? Nie, nie mam pojęcia. Yy, a, tak, bo to jest poziom ze szczurkiem. Szczurek ma double jumpa. O nie, te, to... Nie lubię tego, to jest paskudne. Wiem, jaka jest różnica między Pepino a... On się ślizga! On się ślizga jak podupiony. Ja tego nie zrobię, chłopaki, ja tego nie zrobię. Chyba że... I myk! To już jest taki... O, nie. Już taki despeca- desperacki ruch był. A co jest tu po prawej? Now playing! The Noise Jump Pact Radical Anthem. Distasteful Anchovy, dawaj. Najlepsze. A! Nie, to tylko tam będzie działać. Aha, okej. O Jezu, to jest dziwne, to jest dziwne. Yy. Dawaj, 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 rozpędź mnie. Teraz. Dobra, jest git. I... Nie, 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 tu inaczej, tu inaczej, tu inaczej, nie rób tak. Pyk. Pyk, dobra. Banieczka, szybko, szybko, szybko. I do góry. O! Niektóre są tak na styk. Błagam nie. Błagam nie, chłopie! Szybciej! dziesięć sekund zmarnowałem przez ciebie, nawet trzynaście. Jezu, jestem już tak daleko. Myk. Yy, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Zero. Yy, Jezu, na styk, na styk.
Nie, nie, ale to jest złe. Bo tam się strasznie bierzesz. O, dobra. Jakby, wiecie, muszę się czuć, wczuć w rolę, tak? Gramy Noisem. Noise jest oszukistą. Straszny problem miałem z tym sekretem, jak grałem normalnie, bo jak tam skoczysz w prawo, odbijesz się, to od razu lecisz do tego portalu. I strasznie trudno jest się tak odbić, żeby się tam właśnie nie odbić w prawo, nie? A to jest w ogóle śmieszne. Musisz walić w dół, żeby gościa brać do góry i wtedy on ci zbiera. Ale na początku to ja tu po prostu waliłem w każdą ścianę, próbując ogarnąć, jak tam przejść do niego, jak go kopnąć. Imagine robić tu P. O mój Boże. No w sumie jakby nie musisz robić żadnego staff only, żadnych sekretów dodatkowych. O mój Boże. To jest to dziadostwo. Pyk. Dobra, i teraz jeszcze jeden. O, jest! To jest w ogóle dziwne, bo tutaj powinieneś jakby właśnie lecieć z tymi koszami wszędzie, jakby wyskakiwać z nich i tak dalej, jeździć po nich. Oczywiście nie wyzywać ich, nie? Ale on na tych śmietnikach nie jeździ, on jakoś inaczej musi to robić właśnie. I co? I koniec. Bye bye! Acceptable, to jest ok. Okej. Mam wszystkie trzy sekrety? Dobra, kurde, skarbonka, ty weź. Królik skarbonka, what the hell. Już, już, spokojnie, idę do ciebie. O, różowy! <laughs> Różowy noise. Okej, tu mogę pójść, albo... Czekaj, ale to jest ucieczka? Czy to jest bosik? Nie, bosik pewnie będzie tutaj, normalnie. Coś musi się zmienić, przez to, że zapłaciłem jej, coś musi się zmienić. Absolutnie nie mam pojęcia, co się... O! He! Co? Odbudowałem go! X D. Ale czekaj, bo to jest za wszystkie te skarby, co nie? Bo tam mi tam pisaliście coś, że no w sumie jedyne to to się zmieni. No dziewięćdziesiąt trzy procent i za, co za to dostanę? Dokładnie to samo? O Jezu, serio? Johnny approved. <laughs> Znaczy John approved. Dobra, Google jest bardzo pomocny. Powinniście się wstydzić, to wy powinniście mi dać to info. Lecimy tutaj. O, Peppino's House! Ej, czekaj, on tu mieszka pod... Czemu on tu mieszka? Pod wieżą. A, poczekaj, bo to jest outside. No tak, ale on bezpośrednio pod wieżą mieszka? Out of order. A, tu jakieś drzwiczki, mogę sobie chyba wrócić po prostu. Ty, Peppino, a mogę coś z tą zrobić? Iiii, Spinjitzu! Nie, chyba nie. Swap mode unlocked. Jak to swap? Czekaj, czekaj, mogę się w niego zmienić? <gasps> Uuu, tak! I czekaj, to jest jakiś, nie wiem, połączony? Press start. Eee, czekaj, player. To jest multiplayer! Trochę trudno unikać spoilerów, słyszałem, że jakiś multiplayer jest, ale właśnie tak się zastanawiałem, czy mnie w ciula robią, czy jak, bo kurde, gram, gram, gram i gdzie ten multiplayer? Eee, czekaj, czekaj.
<laughs> Tak, player jeden i player jeden. X D. Ej, <laughs> ale heca. Czekaj. A nie. Jak jeden i drugi będzie biegał, to wtedy zrobią sobie boom. Czyli czekaj, czyli nie mogą w siebie wbiegać. Mogę go grabować? No nie, no musiałbym z kimś grać. Kurde. Taunt to swap. O, ale fajno, ty, czekaj! Jakby czasami jeden jest lepszy, czasami jest drugi lepszy, to można ich łączyć tak zarąbiście. Z pizzą jeszcze czymś was zaskoczę, czym to nie powiem, ale na dzisiaj to tyle, czy podobało, do zobaczenia i siema.